Tutaj też pozwoliłam sobie połączyć dwa pytania, ponieważ one ze sobą korespondują i pierwsze z nich. Czy o uzależnieniu od komputera decyduje czas poświęcony na przebywaniu przed komputerem, czy jednostronność zainteresowań? Jeżeli dziecko dywersyfikuje czynności przed ekranem, czasem gra, czasem ogląda film, czasem przegląda media społecznościowe, ale w sumie spędza przed ekranem bardzo dużo czasu, to czy można mówić o uzależnieniu? I drugie pytanie, kiedy można mówić o uzależnieniu, a kiedy o nadużywaniu komputera? I tutaj myślę, że warto poruszyć takie dwie zasadnicze kwestie. To znaczy, o czym my w ogóle mówimy, kiedy mówimy o uzależnieniu. To znaczy uzależnienie od czego? Bo my czasem tak potocznie mówimy, uzależnienie od komputera, uzależnienie od telefonu, no okej, ale to jest tylko pewne urządzenie. I czy faktycznie dziecko jest typowo uzależnione od urządzenia, czy może dziecko jest uzależnione od czegoś konkretnego, kiedy korzysta z tego urządzenia? Czyli czy na przykład to jest tak, że ono jest uzależnione od komputera, czy jest uzależnione od grania w gry komputerowe? Jeżeli tak, to czy jest uzależnione od grania we wszystkie możliwe gry komputerowe, czy może są konkretne gry, od których jest uzależnione? Tak samo na przykład z telefonem. Od czego to dziecko jest uzależnione? Czy ono jest na przykład uzależnione od mediów społecznościowych, a może od tylko jednego konkretnego medium, czyli że na przykład jest uzależnione tylko od TikToka, albo ma tak zwane FOMO, czyli jest uzależnione od tego, żeby być na bieżąco. To znaczy ono się boi, że jeżeli nie będzie przyklejone do tego ekranu smartfona, to ominie je coś ważnego i w związku z tym na przykład należy się na jakiś, <laughs> przepraszam, nie należy, tylko narazi się na jakiś ostracyzm społeczny, albo narazi się na to, że nie będzie miało jakichś tam ważnych informacji, no i w związku z tym też będzie do tyłu. Więc tutaj czasem, żeby określić, co konkretnie jest tym przedmiotem uzależnienia, to też jest taka bardzo ważna kwestia, bo to od razu może nam trochę modyfikować to, jak my będziemy oddziaływać na dziecko, co mu musimy ograniczać, a czego mu nie musimy ograniczać. Oczywiście to nie jest tak, że dziecko zawsze będzie uzależnione tylko od tego, czyli że jak jest uzależnione od TikToka, to już nie ma szans, żeby jeszcze nie było uzależnione od grania w jakąś grę. Może się tak zdarzyć. I teraz tak, okej, ale co my mamy w ogóle na myśli, mówiąc o uzależnieniu? Co decyduje? Ja bym powiedziała, że ani niepoświęcony czas, ani ta jednostronność zainteresowań, a mówiąc bardziej ogólnie, w takim najbardziej przydatnym rozrachunku, to, co decyduje o uzależnieniu, to jest przymus. To znaczy, kiedy to nie jest tak, że dziecko po prostu wybiera, że ono może w coś tam zagrać albo nie zagrać, że ono może coś poprzeglądać albo nie poprzeglądać, I zawsze w każdej dowolnej chwili ono może przestać podejmować tę aktywność, a kiedy to dziecko już musi, to znaczy ma taką potrzebę, że jak ono tego nie zrobi, to nagle jest ten negatywny nastrój, to nagle jest niespokojne, to zaczyna być tak negatywnie pobudzone, czyli czuje, że ono w pewien sposób musi, no to już najprawdopodobniej mamy do czynienia z uzależnieniem. Oczywiście ten przymus to nie jest jedyna wytyczna, ale bym powiedziała, że taka najbardziej charakterystyczna, wokół której to wszystko się kręci. Poza tym można też, no ale to właśnie będzie wynikało z przymusu, wyróżnić takie czynniki jak na przykład trudności z samokontrolą, czyli tym, że dziecko jest w stanie w dowolnym momencie, kiedy będzie chciało przerwać, albo też, że na przykład sobie zdecyduje, że dobra, to dzisiaj nie gra, ale jednak w tym postanowieniu nie wytrzyma i faktycznie zacznie grać. Też może być tak, że jeżeli od dłuższego czasu nie będzie grać, no to będzie się pojawiać ten taki, powiedzmy w cudzysłowie, efekt odstawienny, czy tam nawet abstynencyjny, czyli że będą się pojawiały negatywne emocje, będzie się pojawiało napięcie, rozdrażnienie i takie ogólne rozedrganie. No i też jeżeli dziecko zaniedbuje, to znaczy w związku z tym przymusem ono zaniedbuje inne sfery swojego funkcjonowania, też już taki bardzo niepokojący i charakterystyczny objaw, że może to już nie jest po prostu to, że dużo czasu spędza, tylko że jak spędza ten czas tak nałogowo, że nie jest w stanie w związku z tym na przykład nauczyć się do szkoły albo kiedyś wychodziło ze znajomymi, a teraz nie wychodzi, no to też to już może o tym świadczyć. No i też nawet jeżeli dziecku pokaże się ten negatywny wpływ, że zobacz, pogorszyły ci się wyniki w szkole, a kiedyś ci na nich zależało, albo no popatrz, tak lubiłeś się spotykać ze znajomymi, a teraz w ogóle z nimi nie wychodzisz, a dziecko mimo to, że nawet zauważa, że tak faktycznie jest, dalej gra w te gry, no bo znowu to jest przymus, albo dalej przegląda ten internet, no to faktycznie to już są takie znaki świadczące o uzależnieniu. Czyli podsumowując, przede wszystkim ten przymus, z którego wynika wiele innych rzeczy. Natomiast o nadużywaniu mówimy, kiedy jeszcze nie wykształcił się ten mechanizm uzależnieniowy, no ale faktycznie tego korzystania jest zbyt dużo i w związku z tym też nie jest to dostosowane do potrzeb rozwojowych takiego dziecka.